Witam ponownie. Zajmujemy się teraz takim silniczkiem ze złomowca. Zobaczymy, co tam będzie. No, zdjąłem już taki coś, takie coś. No, zobaczymy. Metalowe, hop, do złomu. No i rozkręcamy. Nie wiem, od czego to było. W każdym razie stare, bo na nowe śrubki. O, a podyskutujemy se dzisiaj o pewnym słynnym youtuberze, któremu się chyba przyśniło, że jest Clintem Eastwoodem i każe sobie za filmy płacić. Nie wiem do końca, czy to jest zgodne z regulaminem YouTube'a, bo YouTube się opiera na reklamodawcach, a jeżeli będą tylko 15-20 wspierających, to YouTube nie będzie wyświetlał tam reklam, no bo nie opłaca się to. Nie wiem, czy można tak zrobić, że wszystkie filmy będą tylko i wyłącznie dla wspierających. To jest jakiś wymysł youtubera, któremu się w głowie przewraca. Cały czas mówi, że niszczy mu się kanał, że niszczą mu kanał. A nikt nie zniszczy tego kanału tak jak on sam. Nie wiem, kto mu to podpowiedział, ale ci, co wspierają, też się mogą w każdej chwili wycofać. I co wtedy? Nie wiem, dla mnie to jest jakaś jawna głupota, no ale cóż, no. Myśli, że ktoś se nie może za 2 złote wejść, popatrzeć, co on tam ma i zaraz te 2 złote wycofać? Znaczy ten, wyłączyć tego wspomagania. Nie wiem, to jakaś jest Paranoja, no. No ale co tu dużo wymagać, jak człowiek ma manię jakąś prześladowczą, ciągle go coś, ktoś... A nie chce mi się gadać w ogóle, no. Takich dożyliśmy czasów, że jeden by drugiemu oko wykolił za 2 złote. Ja uważam, że wspieranie to jest osobistą sprawą każdego. Chce wspierać, nie wspiera. Zamiast filmy tylko dla wspierających zrobiłby jakieś losowania nagród albo coś za wspieranie. Nie tam. Ale będzie, że zaraz będzie, że niszczę jego kanał. A, nie będę dyskutował zresztą. Osądźcie to wszystko sami tam. Dla mnie to jest głupota. Ale to cóż. Jak ktoś sądzi, że ziemia jest płaska, to co tu się spodziewać? O, idzie, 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 idzie. Gdzie jest wykałaczka moja? Kurde bele. To się śrubokrętem mordował. Wykałaczka to tylko pyk. O, zaraz będzie. O, hop. Nie ma wykałaczka. Chociaż urwało, a nie wyciągnęło. A, bo tu jest ten, jak to się tam nazywa, ten pierścień tego cigera. A, gdzie ja mam tu ten? Tego tutaj nie widziałem. O ty. Jakieś twarde ten metal. Na tym pierścieniu. O. Złamał się, a nie wyszedł.
Ale idzie, idzie. O. Ops. Teraz to by się zdało wyciągnąć. Zaraz. Może jakoś mocowany. A, panie. Trzeba inny inszość zrobić. Nie wiedziałem, że to jest tak obudowane. Hopa. Jest. Pyk. I po sprawie. O. A teraz weźmiemy drugie pyk. O. Jedno wyszło. Drugie zaraz wyjdzie. O. O ty. No dobra, jedno wyszło. Drugie musi jeszcze wyjść. O. O. Tak. O. Żeby to. O. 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 Cyk. Kupimy sobie motocykl. O. Odlew, tylko jeszcze wyjąłem te szczotki. Tutaj będzie cięcie. Hop, już jest miedziucha, panie. O. Cyk. Nie będziemy się bawić w rozplątowanie. Hop, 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 hop. Ale co do gościa, każdy ma prawo robić co chce, no. Tylko ja się dziwię. No ale cóż. No i proszę, jaka ładna miedziucha. O. A to z tej stacji, znaczy z tego złomu, to osobno kładę, żeby zobaczyć, jak wyjdę na tym. O.
Ja zawsze lubię zobaczyć, kiedy mi się zwraca i kiedy już mam zarobek. To każdy chyba tak lubi. Nie lubię do niczego dokładać. A jakbym na przykład spotkał aluminium, no to już jest dokładanie. Tak. Gdzie są te cążki? Jest. O. Tu jeszcze. O, panie. To trzeba zdjąć. O. I dostali. O. Jeszcze grzewniczek rozbierzemy. Hop, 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 hop. O. Teraz go przytniemy tu z boku. O. Tak. Hops. Hops. O. Tak. Tak. O. Tu jeszcze ta sprężynka. O. Kabelki też obetniemy, później sobie ich pokorujemy. O. Tak. Tak. Tu nie ma nic. To kabelek został.
O. Będzie na zimowe wieczory. Plastik do plastiku. O. Ziku, ziku do plastiku. O, jeszcze kawałek. Hop. Teraz tak, tu jeszcze będzie ze szczotek. Ta szczotka jest pęknięta, to już nie będzie szła do Piotra. O, cyk. A jest druga szczotka pęknięta. Teraz tak. O, tu jeszcze mamy. O, hops. I tu jeszcze musimy wydobyć te mosiądz. Hops. Hop. O. Tak, o, mosiądz jest tu. Tu jeszcze jedną śrubkę trzeba wykręcić. To cośmy cięli. O. I tu jest odlew. I tu jest odlew. To później jeszcze A, później, dobra, później. Tu jeszcze mamy te mosiądze. Hop. Tak. O. Dobra. Musimy go przytrzymać, tak inaczej nie da rady. Hops. Hop. Jest mosiądz. Teraz drugi. No wyłaź ty. O. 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 Plastik, plastik. Cyk. O. Tu mosiądz, tu sprężynka, tu kawałek jeszcze jest miedziuszki. O.
Dobra, to ferryt też idzie do złomu. A jeszcze zobaczymy ten. Nie, klejony. To zostaje na później. O, do zbioru wirników. Hop. Dobra, teraz, o, jeszcze ta sprężynka. Teraz weźmiemy pudełeczko i zobaczymy, o, tylko gdzie mam puste? Tu jest? Jest, dobra. Tarujemy go od razu. Jak zabierze się z wagi, to od razu się staruje. Nie. Tara. Cyk. Minus 195. O. I teraz tak, o. Cykuś, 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 cykuś. O. To jest miedziucha z tej 190, a tu jest już z poprzedniego, jest, bo już rozbierałem takie dwa stojanki, to w sumie mamy 365 gram już. Jeszcze wirnik został. Dobra, zobaczymy, ile tego będzie. Tam jest dużo jeszcze miedziuchy. O! No jeszcze mamy aluminium, ale to będzie tam 200 gram może. O, zobaczymy. 0, 255. Dobra, do aluminium idzie, do odlewu. Cykuś. O, a tu jeszcze zostały tu. O, tu stojanik został. A zaraz zobaczę, czy miedziucha. Może będzie na jutro. Nie mogę tak wszystkiego jednego dnia, bo obejrzycie wszystko jednego dnia i potem będę musiał znowu tylko dla wspierających coś robić. A wspierających mam tylko dwóch. To dużo bym nie zarobił.
Widać miedziuchę, nie? No. Także to będzie jeszcze stąd miedziucha. O, uważaj trochę. O! O, tu jeszcze jest taki brynszwanc. O, ale najlepszym brynszwancem to jest ten. No, zobaczymy, czy miedziucha. No jak nie, jak tak, no. <laughs> O, jeszcze aluminium będzie. Odlew jaki spory. No, także będzie się działo. A może coś innego wykombinujemy, zobaczymy. To także na razie. A jeszcze mosiądz jest, panie. O, pokażę, że mosiądz. O. 40 gram. Zobaczymy zaraz, jak to wyjdzie. Razy 17. Nie, 18, ten 17 pobielany. O, panie, waga mi się psuje. 72 grosze. O, proszę, hops, do mosiądzu. O! A jeszcze dostałem na bazarku od Pawełka radyjko. To jest padnięty wyświetlacz. Blaupunkta z kartą kodową. O, ale z zastrzeżeniem, że nie do naprawy, nie do sprzedania, tylko do rozbiórki. Także ja muszę dotrzymać tego słowa. O. Także będzie się działo. Pozdrówka dla wszystkich. Nara.